Cześć, wkraczamy dzisiaj w ostatni etap budowy fundamentu dla domu szkieletowego na działce obok. W tej chwili wykonywane są prace hydroizolacyjne, te podstawowe, bo wokół ścianki fundamentowej nanoszona jest na nią masa asfaltowo-kauczukowa, dokładniej mówiąc preparat o nazwie Dysperbit, który pełni taką podstawową zasadniczą funkcję przed tym, aby woda z gruntu nie wnikała do środka ścianki. Oczywiście to, o czym wiecie, mając tego świadomość, wykonujemy bardzo szczelną, siedmiowarstwową hydroizolację podwaliny ściany po to, by wyeliminować ryzyko ewentualnego podciągania kapilarnego, więc należy je mieć na uwadze i wyeliminować całkowicie ryzyko skutków. Więc y, pokażę Wam dzisiaj na filmie, co będzie robione. W dniu jutrzejszym przyjedzie tutaj e, koparka, bo piach już został dostarczony, zasypie ten fundament, chłopaki go zagęszczą i jako trzeci element prac jutrzejszego dnia pojawi się tutaj znowu beton, beton B piętnaście w tym przypadku, to jest zupełnie wystarczający do wykonania tak zwanego chudziaka, czyli warstwę podposadzkową i w zasadzie fundament będzie przygotowany do tego, aby móc od początku przyszłego roku stawiać na nim konstrukcję domu szkieletowego. To oglądamy. I mamy kolejny dzień. Słuchajcie, kolega dostarczył piach, piach zasypowy zero dwa do fundamentu. Jutro będzie koparka, ten piach wrzucimy do fundamentu, a dzisiaj koledzy malują dysperbitem, czyli masą asfaltowo-kauczukową ścianki fundamentowe. To jest to taka pierwsza warstwa hydroizolacyjna fundamentu. Ułożą też dzisiaj styropian we wnętrzu, co wam pokażę. Jutro będzie zalewanie. Tutaj w ściance fundamentowej, jak widzicie, są już zatopione w betonie śruby, one ładnie zastygły. I tutaj są dwie szkoły, albo może inaczej, dwie możliwości. Takie śruby można osadzić od razu i my to mamy w zwyczaju. Tak po prostu przyjęliśmy latami i tak robimy. Albo te śruby wkręcić już na etapie stawiania szkieletu. W zasadzie, kiedy przychodzą tutaj nasi cieśle, nasza ekipa, to mają to na gotowe, tak, że nie muszą spędzać czasu na to, by je zamontować wtórnie jakby. I to naszym zdaniem przyspiesza proces montażu. Natomiast czy jest różnica wytrzymałości między tymi śrubami, które są zatopione w betonie, jak te na załączonym obrazku, a tymi, które się wkręca wtórnie? Nie ma. One obie są wystarczające. Tutaj jeszcze na górze pojawi się potem dysperbit i dopiero wykonamy tę docelową hydroizolację podwalinową ściany, czyli znowu dysperbit, papa, dysperbit, papa, pianka delatacyjna, folia fundamentowa, pod to termodeska mocowana bezpośrednio do belki podwalinowej ściany i dopiero postawimy ścianę i przykręcimy ją od góry nakrętkami do tychże śrub zatopionych w ściance fundamentowej u góry.
No, piach rozsypujemy w kilku punktach działki, żeby później było wygodniej zasypywać fundament, a nie jeździć z nim w łyżce koparki i objeżdżać konstrukcję fundamentową dookoła. No bez sensu. Witam! Cześć! Słuchajcie, co do samego montażu arkuszy styropianu od wewnątrz, no to stosujemy <laughs> prostą metodę. Zwykłe wkręty, zwykłe podkładki. Zaraz wam to pokażę. Od razu przystawiamy wkrętarkę, wiercimy i wystarczą dwa wkręty, bo od dołu to i tak będzie dociśnięte. W zasadzie bardziej tutaj chodzi o to, żeby te arkusze nie opadły w dół, tylko zlicowały się górną krawędzią z górną nawierzchnią ściany z bloczka. U dołu zostaną dociśnięte skutecznie przez piach. Zobaczycie to na kadrach, które zrobię jutro. Jeszcze chciałbym zwrócić Waszą uwagę na jedną rzecz. Styropian układamy tylko i wyłącznie po ścianach zewnętrznych, od środka oczywiście. Tutaj to nie ma sensu, ponieważ tutaj <laughs> nie występuje żadne ryzyko przemarzania. Natomiast tu, gdzie ściany zewnętrzne, owszem, i tutaj właśnie te arkusze styropianu montujemy, więc tam już może taką sytuację widać najlepiej. Zwróćcie uwagę, że już ta ścianka nie wymaga termoizolacji. Absolutnie. Tutaj wystarczy termoizolacja pozioma, czyli te dwie warstwy E P S sto po pięć centymetrów, czyli docelowo dziesięć, który zostanie ułożony na chudziaku w momencie, kiedy będzie trzeba tutaj wykonać posadzkową wylewkę z betonu jastrychowego. Czasem też wiecie, że wykonujemy ją z anhydrytu w przypadku instalacji grzewczych podłogowych. Miało być zasypywanie jutro, ale okazało się, że jest możliwość zasypania dzisiaj. Poza tym jutro zapowiadają delikatny deszcz. Piach tradycyjnie sypiemy partiami, przynajmniej trzy warstwy, żeby nie zagęszczać tego na raz, ale etapowo. Wtedy ta struktura piaskowa jest no, bardziej wytrzymała. Dzięki temu no, nie ma praktycznie najmniejszych szans, żeby to osiadło w którymś miejscu. Szczególnie takie w, wymagające uwagi są narożniki i tam trzeba najdokładniej zagęścić, a podejście jest trochę trudniejsze niż pośrodku tych poszczególnych wnętrz fundamentów, więc za chwilkę zobaczycie, jak to zagęszczanie wygląda. I zasypujemy, zasypujemy. Jutro będzie tylko i wyłącznie wylewka betonowa. Będzie chudziak. Chudziak dziesięć centymetrów. Koparką się tego nie rozgarnia, się zasypuje, rozgarnia się ręcznie. Kierownik też jest, też zagęszcza. Pokaż, jak zagęszczasz. Pięknie. <laughs> Jest w końcu zagęszczarka. Pierwsze warstwy już zostały ubite. Teraz już operator koparki dosypuje pozostały piach do komór.
No i to wszystko będziemy zagęszczać do skutku, aż zupełnie stopa tej zagęszczarki nie będzie na tym siadać. Podsypuje się troszeczkę więcej w narożnikach, co widzicie. Tak jak mówiłem, tam jest najgorsze miejsce do zagęszczenia, więc i największe ryzyko osiadania przez to, więc należy wrzucić tam więcej piasku. To samo wokół stopy fundamentowej komina. I tak powoli, powoli, jeszcze myślę godzinę, dwie i cały fundament zostanie zasypany. Piach zasypowy, frakcja zero dwa, tak się go określa. Idealny w województwie mazowieckim jest go bardzo dużo, bo tu jest w ogóle dużo piachu i piach wiślany jest wykorzystywany bardzo powszechnie, bardzo dobrej jakości piach. Cześć, witajcie, mamy godzinę no, niespełna ósmą, za chwilkę przyjedzie betonowóz, nie tylko jeden, kilka, bo będziemy e, zalewać tak zwanego chudziaka pierwszą warstwą betonu. Będzie to beton B piętnaście, nawierzchniowo rozprowadzony po całej konstrukcji fundamentowej. Tutaj zaszły e, pewne zmiany, za chwilkę wam powiem. Odnośnie słupów mówiłem wam, że wykonamy je z form takich specjalnych, zalewanych, ale jednak konstruktor, nasz architekt stwierdził, że nie, w związku z tym, że grunt jest taki, a nie inny. Stopy też będą wylane dzisiaj bezpośrednio podczas zalewania chudziaka. Stopy będą większe, przez to wykopy już wykonała koparka. No i cóż, za chwilkę pokażę wam, jak wygląda przebieg finalnych prac, bo dzisiaj zakończymy przygotowanie tego fundamentu pod konstrukcję szkieletową. I tak, koledzy czyszczą już bardzo dokładnie wierzch ścianki fundamentowej, po to, żeby było idealnie równo już na etapie wykonywania konstrukcji. Takie wszelkie zabrudzenia z betonu czy z piasku przeszkadzają, żeby równo i dokładnie osadzić ściany. Słuchajcie, jeszcze jest kolejna rzecz. Co to za bruzdy wykopane łopatami tutaj w tym miejscu? Są to bruzdy pod ścianki działowe, które też w ten sposób wzmocnimy, że w nie wleje się więcej betonu, powstanie grubsza warstwa materiału pod ściankami, co je wzmocni. Nie wymagają już wzmocnienia dodatkowego zbrojeniem, ponieważ są to ścianki działowe, nienośne, ale no też mamy na uwadze to, żeby było pod nimi nie dziesięć osiem centymetrów betonu, jak na reszcie powierzchni, co jest w zupełności wystarczające z uwagi na to, że tu jeszcze dojdzie ocieplenie, posadzka, hydroizolację wcześniej, tylko pod nimi będzie około trzydzieści pięć do czterdziestu centymetrów betonu.
Zaczynamy stąd i jedziemy zgodnie z wzdłużną osią budynku, czyli tak jakby z przeciwka. Okej. Motopompa się zbliża, zaraz lejemy. <laughs> Ja tak jak wam mówiłem, oj, lubię ten moment. Wieńczy ważny etap. Fundament. A fundament to fundament. <laughs> Jakbym powiedział, że fundament to podstawa, to sensu stricto i w przenośni również. Dobrze zrobiony jest niezmiernie istotny. Jeszcze tak, zanim w ogóle zaczniemy tu budować, przyjadą koledzy, wykonają pomiary, stwierdzą, jak się trzyma to wszystko w tolerancjach, tolerancjach no niemal zerowych, chociaż tak jak wam mówiłem, praktyka podpowiada, że po przekątnych w osiach to może być tam do dwóch centymetrów. Natomiast jeżeli chodzi o poziomy, pół centymetra to maksimum, ale myślę, że tutaj chłopaki zrobili naprawdę bardzo pięknie, równo i zmieścili się w tak wąskich właśnie tolerancjach. Potem przyjeżdża klient, jest protokół odbioru fundamentu, podpisuje i budujemy dalej. Ostatnio jak filmowałem zalewanie ław fundamentowych, było ciemno, nie widziałem, wszedłem do domu, Boże, wszystko wychlapane w tym betonie, całe szczęście, kurtka skórzana i ze spodni się sprało. No, poświęcam się tutaj dla was, nie powiem, trochę. Natomiast mam też dużą satysfakcję z tego, że możecie sobie to po prostu obejrzeć od A do Z. Z pewnością w przypadku tego domu naprawdę pokażę wam jego budowę w najdrobniejszym szczególe. Taki mam plan przez wszystkie etapy, przez wszystkie warstwy materiałowe. Wyjaśnię wam, dlaczego tak się buduje, a nie inaczej. Myślę, że nawet jeżeli nie będziecie korzystać z usług naszej firmy, a będzie budować to jakaś inna firma, to też będziecie robić to bardziej świadomie, a może spróbujecie wybudować taki dom we własnym zakresie, własnymi siłami. To też się zdarza, znam takie przypadki. Więc polecam te treści, które wam publikuję. Na pewno się nie zmarnują. Dzięki desce nie zachlapała się góra ścianki, wierzch ścianki fundamentowej, a jednocześnie ładnie rozciągamy beton. To nie musi być idealnie równo, ponieważ i tak na powierzchni chudziaka pojawi się jeszcze wylewka posadzkowa z agregatu Mixokret. I wtedy już będzie naprawdę równo, ciepło i bezpiecznie pod względem działania wody od spodu. Widzicie, tak jak wam mówiłem, to będzie przychodzić ścianka.
działowa i dlatego pogłębiliśmy to miejsce. I tak analogicznie poprzez tę bruzdę, kolejną i wszystkie pozostałe na terenie tego domu, który niebawem tutaj okaże Wam swoje oblicze, ponieważ myślę, że do końca stycznia stać będzie szkielet w płycie, w obszyciu z O S B, w wiatroizolacji, zadaszony, pokryty blachą na rąbek stojący, ponieważ tutaj będzie blacha właśnie tego typu. Widzicie, tutaj została bruzda na rury kanalizacyjne, co bardzo ułatwi pracę naszym hydraulikom. Nie będą musieli wkuwać się w ten beton, a to nie jest proste. Kilka razy warto poprawić. No, nasza ekipa jest dokładna, zawsze ich chwalimy za to. Naprawdę chłopaki się starają to zrobić dobrze. Później się tego nie powtarza, więc trzeba od razu robić wszystko z głową i porządnie. Ale i tak pewnie wieczorem przejdą po tym koty i zostawią ślady. Chyba na dziewięćdziesięciu procentach budów tak jest. Przychodzi się rano i odbite kocie łapy. <laughs> Nie wiem, na czym to polega. Może im coś pachnie. Słuchajcie, uwierzcie, żadna ściągarka do betonu nie jest tak dobra, jak takie dedykowane, ręcznie zrobione urządzenie z kawałka rury P C V. No bardzo ładnie wyrównuje się pod tym beton. Tak, to mamy zalane już sypialnię, łazienki, jedną łazienkę. Za chwilkę kolejna sypialnia będzie zalana, tu będzie hol główny i na końcu salon, w którym się znajduje aneks kuchenny i garaż na końcu. Garaż niezwykle ważny dla mojego kolegi, ponieważ kolega prowadzi team rajdowy. Zresztą teraz startują w rajdzie Barbórki, a jego team, pochwalę się znajomością fajnego człowieka, a jego team wygrał Mistrzostwa Polski w klasie nad cztery i tutaj naprawdę garaż jest istotny dla mojego <laughs> kolegi w tym domu. Ja się śmiałem, że e, jak ja budowałem dom, że buduję dom wokół pompy ciepła, to kolega buduje <laughs> dom wokół garażu. <laughs> Aha, ważna kwestia. Słuchajcie, tutaj będzie dobrze widać, gdzie będzie wejście do domu. Mówię o kanalizacji i wodzie. Wejście będzie tędy. Tu jest y, czoło budynku, front budynku. I tak, y, rury będą przechodzić tędy. Później skręcać do kuchni. Później iść dalej do y, łazienki. A może zastanawiacie się, dlaczego jest ta ścianka? To, to się da przekuć bez problemu. Przekuta będzie i przeprowadzone będą rury. I idziemy dalej, skręca sobie tutaj i idzie do e, sypialni na końcu, dokładnie mówiąc do łazienki, która będzie przy tej sypialni łazienki prywatnej. Także w ten sposób wygląda kanalizacja. Jeszcze Kratkę ociekową, taką drenażową, którą zawsze należy montować i robimy to również i my we wrotach garażowych, ponieważ na kołach często wwozimy wodę, śnieg, to później topnieje i to ma spłynąć sobie do tej kratki przy wrotach. No, do salonu potrzebna jest już dłuższa łata, tam kolega niesie, żeby się wsparła na obu ścianach fundamentowych. Dlatego trzeba było zmontować taką właśnie dłuższą. Tak jak mówiłem, niech się tylko coś zbierze na wierzchu ścianki fundamentowej, od razu chłopaki zgarniają. Ma być idealnie. Tak jest. Później generalnie to się pianką dylatacyjną wyrównuje, słuchajcie, bo pianka niweluje troszeczkę jakieś tam różnice. Ona ma jakieś ugięcie, jak to pianka. No ale większe rzeczy trzeba po prostu usunąć. To najlepiej do gołego. No i słuchajcie, finish. Kończymy. Garaż prawie zalany. Finish, jeśli mowa o samym fundamencie, pozostaną nam już tylko stopy fundamentowe. To, co robią teraz chłopaki, to zbrojenie do stopy fundamentowej. Będą takie dwa. Jedna warstwa zbrojenia będzie?
Tak.
Okej. Architekt jednak miał coś na uwadze. To nie będzie w sumie małe zadaszenie. Okap będzie spory, jeden i drugi. Ten będzie trochę mniejszy, bo będzie taki wąski. Nie będzie na szerokość całej tamtej ścianki przy kuchni, natomiast no tamten będzie konkretny. No ale architekt ma rację, ponieważ on e, wykonuje projekt konstrukcyjny i wszystko mu z wyliczeń wychodzi i tego się należy trzymać. Także przed zalaniem trzeba będzie włożyć to zbrojenie dodatkowe. Wzmocnienie oczywiście to będzie i nic się na pewno nie będzie <laughs> działo przy takich konkretnych stopach. Zalewamy pierwszą stopę. <laughs> Możecie się dziwić, że tu jest tyle wody, a my lejemy spokojnie. Beton jest dużo gęstszy, wyprze to wszystko i woda wypłynie na wierzch, a pod spodem zrobi się struktura murarska. A to na dowód, tak się mówi, ale kolega spokojnie po tym chodzi. Tam już jest twardo, pod spodem beton się zagęszcza. Cięższe frakcje osiadają na dół i się wiążą. I cóż, na dzisiaj to tyle. Słuchajcie, wrócę na ten plac budowy w momencie, kiedy zacznie tutaj powstawać konstrukcja szkieletowa domu, co nastąpi zapewne z początkiem przyszłego roku. Myślę o gdzieś pierwszym bądź drugim tygodniu stycznia. Natomiast w międzyczasie do końca roku na pewno opublikuję jeszcze dwa filmy. Jeden z nich wykonam w Ławkach, gdzie właśnie wykonujemy termoizolację wewnętrzną ścian z wełny skalnej i paroizolację, a kolejny film, wydaje mi się, że to będzie Adamów Wieś, gdzie dom jest na podobnym etapie budowy. Więc śledźcie nasz kanał, śledźcie nasze filmy. Możecie lajkować, możecie subskrybować, jeżeli podobają Wam się, a mam nadzieję, że są dla Was wartościowe. To cóż, na dzisiaj tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!